Abyś poszł sam na laboratorium, ale byś miał przesradę, nie?
Będę chodzić sam na laboratorium.
<laughs> Ja bym nie chciał iść sam tam. Ja pierdolę.
O, ja mam wyjebane w tą grę, kurwa. Albo żyję, albo ginę, kurwa, jedne z dwóch.
We dwójkę, we dwójkę zawsze raźniej.
Jest raźniej, ale kurwa, no wiesz. Samemu trzeba też, kurwa, chodzić. To jest chuj, to na P V E gramy, kurwa, byś na P V P, na P V P, kurwa, chodzić, to jest inaczej.
O! O! Mój kask, kurwa.
Ostatnio na tym znalazłem. Dropnął mi ze skawika.
Def tak.
Wziąłem go sobie, mówię, chuj.
No.
Ciekaw jestem, jak tam jest jakieś ograniczenie widoczności z tego chujstwa, czy jest okej wszystko?
Kurwa. Jest wszystko ok, jakbyś nie miał kasku wcale.
Aha, to git.
No, no. Na rezerwach dostałem w heada w, w ten kask, tylko że miałem model gorszy, to może ten naj, najnowszy model, nie?
Mhm.
Ja miałem jeden, jeden model niżej. Kurde, chłopie, zagwizdało, wszystko buczało mi w głowie, ale I'm alive, ja żyję, nie? No chłopie, ja myślałem, że, że nie wiem, kurde, jajo zniesa, chłopie.
Jest chyba wszystko czwórka tu na tym kasku, z tego co pamiętam. Tak mi się wydaje, kurwa, chuj wie. Ile w tym, kurwa, prawdy.
No, na poprzednim moim, na poprzednim modelu jest trójka.
O, pierdolę.
Ja nosiłem trójkę i mi z, albo zrykoszetowała, albo coś, no w każdym bądź razie przeżyłem. A w tym kasku nie pamiętam, chyba też jest trójka.
Mhm.
No. O, kurde, zaraz, zaraz.
Bo ty jak przeładujesz magazynek, to ci on wyrzuca go na podłogę, tak? I potem musisz zbierać.